Siemka, pokażę wam dzisiaj, co dostaliśmy za prezent na wakacje plus Mistrzostwa Świata. Pierwsze dwa dni, jak widzicie, dropiły szkatułeczki. Mają dosyć spory drop i tylko w sumie je się opłaca dropić o te piłki i tamte to taki syf bardziej. Piąty bon tutaj jest bardzo dobry i zwój Boga Smoków. No i jest ta heksagonalna szkatułeczka. W sumie same ulepszacze i nic więcej. No może jeszcze fasolka. I tak to sam syf. Dlatego tego nawet nie dropiłem. No tutaj co, piłeczka. W sumie to jest jak cukierek, czekoladka, lizak albo dynia na Halloween, co dropiły. No ale lepsze niż tamta druga. No to otwieramy tutaj szkatułki blasku księżyca. Trochę ich jest. tysiąc pięćdziesiąt pięć. Dwie strony zrobione na drop i jedziemy z tym. Zaraz. Trzeba wyjść na środek, żeby potwory się respiły, bo jak się stanie w środku, to się nie respią, a szkoda. No nic, trochę ich jest. Fajnie się nimi sklepy rozwala. <laughs> No, nupy sobie pobiją. Najmniej potrzebne mi było tutaj w sumie płaszcz uciekiniera i ta ruda miedzi. Tylko zajmuje miejsce, a niepotrzebne w ogóle. Dobra, dajemy następne. Piątych bonów. Ogółem było. Wezmę kartkę. dwadzieścia jeden. Teraz mi zostało, a miałem ogółem pięćdziesiąt cztery. No, także chyba dobrze dropiły, bo otworzyłem tylko sześćset pięćdziesiąt szkat. Szkatułeczek. No i zostało już dwadzieścia jeden, bo do wszystkiego już dopchałem. Piąty. Sam syf i tak siada. Trzeba zużyć. Oczywiście niektórzy nie wiedzą, jak one dropiły, ale w sumie to ze wszystkiego, tylko trzeba mieć mniej niż, no jak to powiedzieć, czternaście leveli więcej nie można mieć niż mob. Bo na przykład ja na woju nic nie dropłem, tylko takim droperkiem w Redlesie fajnie leciały, bo w grocie to nic. No ale dobra. No, tutaj jest dosyć sporo piątych bonów i zwoi smoka.
Na pierwszej stronie. Trochę rudy miedzi. Dobra, dajemy następny. Ogółem trzy postacie depo zapchane tym całym badziewiem. No ale jak się bawić, to się bawić. Jak widzicie, trochę te ogniste wojowniki biją, a w ogóle pod nie wziąłem, żeby to otwierać, no i trzeba było trochę spieprzyć. No, do środka. No, zwoi smoka naprane. I ta ruda miedzi cała. Szkoda, że się nie da wyrzucić albo nawet u handlarki sprzedać. czterysta szkat zostawiłem, zobaczymy jak za miesiąc zdrożeją. <laughs> Może się sprzeda. Tylko szkoda mi, że kupiłem pierścień języka z I S U. Po pierścionku języka aż miałem dwadzieścia pięć na godzinę każdy. No. Na kilka miesięcy starczy gry. Bodzi co? Bodzi miałem około czterdzieści, fasolek trzydzieści pięć, języków Shinso, Union Gino ogółem siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. Co? Czytam z kartki, no oczywiście trzeba było wszystko zapisać. No bo jak to tak? O, najlepsze do expa, co tu się przydaje z tych szkat, to jest błogosławieństwo smoka. Ogół-, nie błogosławieństwo smoka, tylko medal smoka, przepraszam, a miałem tego aż trzysta dwadzieścia. No ale i tak już nie użyję, bo nie expię. <laughs> No ale dobra. Błogosławieństwo smoka sto czterdzieści pięć, błogosławieństwo życia sto dziesięć. Jak pisało na wiki, dropi tu yy, zaklęcie modyfikacji, no ale w ogóle takiego czegoś tu nie ma. No dobra. Dłoń krytyka i przebicia w sumie po dwieście miałem. No ale dobra. No, to mi się podoba. Wszystkie sklepy w M jeden runą. <laughs> Tutaj teraz będzie fajna jazda. Szkoda, że same takie mocne potwory nie lecą, bo te Z N dwa to takie... Te dzikie psy z trzydziestym piątym levelem są ostre. No, zobaczycie teraz małą armię piekła <laughs> buszującą po rynku.
Prawie na każdym serwerze taka balanga się działa. Rudy miedzi, która była niepotrzebna, jest pięćdziesiąt jeden i dalej czeka na zużycie. E, marnować łodzia i dwieście k na takim jeden zwój to taki bez sens w sumie. No ale lepiej, żeby to dropiło niż, nie wiem, ogon węża bez plusa. No i sklepów nie ma. A po co to wystawiają? <laughs> Nie na środku. Trochę te wojowniki koszą. Bardzo mi się to też podobał drop w Łodzi. No mało, ale dobrze już posłużyły. I nawet tak nie staniało wszystko, jak myślałem. Bodzio, Bodzio z ośmiu K K zszedł do siedmiu, sześciu, także nie jest źle. Dobra. Ostatnie szkaty, które otwieram, reszta czeka w depo na przyszłość. I taki miałem drop ze szkat. No. To dziękuję i do zobaczenia <laughs> następnym razem.